Kreator SMS to narzędzie, które umożliwia użytkownikowi samodzielne tworzenie treści wiadomości SMS, które są wysyłane wraz z przypomnieniem o wizycie do pacjentów. Dzięki niemu można dostosować treść wiadomości do własnych potrzeb, wykorzystując tekst stały oraz zmienne. W jaki sposób ustawić indywidualną treść wiadomości z przypomnieniem do pacjentów? Należy wejść z bocznego menu w zakładkę SMS, a następnie szablon powiadomienia SMS. Jeżeli posiadasz wiele placówek, z górnego menu w sekcji Wybierz, wybierz odpowiednią placówkę, dla której chcesz skonfigurować indywidualną treść wiadomości. W kolejnym kroku kliknij w zakładkę Edytuj szablon. W panelu bocznym wysuwanym Dodaj edytuj szablon pojawi się aktualna treść, która jest wysyłana do pacjentów wraz z przypomnieniem o wizycie. Jak zwrócisz uwagę, treść ta składa się, tak jak wcześniej wspomniałam, ze zmiennych, czyli te zmienne są przedstawione za pomocą hashtagów oraz tekstu stałego. Zmienne są wykorzystywane poprzez kliknięcie w daną zakładkę, która znajduje się poniżej. Możesz zmodyfikować tą treść, edytując ją lub usuwając i tworząc indywidualną treść wiadomości SMS. Jak korzystać ze zmiennych? Wystarczy kliknąć w odpowiednią zakładkę i system automatycznie zaciągnie te informacje bezpośrednio z systemu. I teraz opiszemy sobie, w jaki sposób, gdzie znajdują się te zmienne. Imię klienta jest to po prostu imię pacjenta, informacja jest zaciągana bezpośrednio z karty pacjenta. Nazwisko klienta to również informacja zaciągana bezpośrednio z karty pacjenta. Specjalista, czyli imię specjalisty, które jest tutaj pobierana bezpośrednio z zakładki specjaliści. W ikonie edycji pojawią się dane osobowe specjalisty. W ikonie edycji pojawią się dane osobowe specjalisty, takie jak imię oraz nazwisko. Następnie mamy specjalizacja specjalisty. Specjalizacja ta zaciągana jest z sekcji specjalizacja. Jeżeli określisz tutaj konkretną specjalizację, dana specjalizacja będzie przypisana już poniżej i z tego miejsca będzie ta informacja pobierana. Data wizyty, godzina, minuta wizyty to nic innego jak po prostu termin i godzina rezerwacji, na którą pacjent jest umówiony. Dzień tygodnia to po prostu dzień, na który przypada dzień rezerwacji. Nazwa usługi recepcyjnej. Nazwa ta jest zaciągana po prostu bezpośrednio z listy usług, czyli jest to informacja dla pacjenta, na jaką usługę zapisał się. Nazwa usługi recepcyjnej, czyli to nazwa, na jaką usługę zapisał się pacjent i te informacje są zaciągane, gdy wejdziemy sobie w edycję konkretnej usługi z sekcji nazwa usługi na widget. Jeżeli ta sekcja nie jest uzupełniona, automatycznie zaciąga się informacja o usłudze z sekcji nazwa, czyli jeżeli masz dedykowaną nazwę, która wyświetla się do rejestracji online, to będzie ona pobierana właśnie z tego miejsca do treści wiadomości SMS. Następnie mamy zmienne dotyczące gabinetu, podpis w SMS-ie. Te informacje są pobierane już z edycji placówki. Po kliknięciu w edycję placówki pojawia się taka sekcja jak podpis w SMS-ie i w tym miejscu można określić nazwę, która będzie właśnie wyświetlana w wiadomości SMS. Kod pocztowy gabinetu, ulica, miejscowość, mail i numer telefonu. Te wszystkie informacje są zaciągane z danych teleadresowych. Również te dane znajdują się w edycji danej placówki, czyli telefon, e-mail, ulica, miejscowość i kod pocztowy. Warto pamiętać, żeby te dane były zawsze aktualizowane, jeżeli wykorzystujesz je między innymi w wiadomości SMS. I mamy jeszcze automatyzację. Automatyzacja pozwala nam na zawarcie w wiadomości SMS kodu do usuwania wizyty, czyli dzięki temu w wiadomości wysłanej do pacjenta zostanie podany kod, za pomocą którego pacjent będzie mógł odwołać wizytę. Jeżeli pacjent odpisze tym kodem, system automatycznie odwoła taką wizytę, czyli nie ma konieczności ręcznego odwoływania wizyty przez użytkownika. Natomiast kod potwierdzenia wizyty pozwoli nam na użycie kodu, który jeżeli pacjent odpisze tym kodem, będzie zmieniał status wizyty z niepotwierdzonej na potwierdzoną. Czyli też tutaj wchodzi w grę automatyzacja, gdzie dany użytkownik nie musi ręcznie zmieniać statusu na wizytę potwierdzoną. Wraz z tym kodem potwierdzenia wizyty warto uruchomić wymaganie potwierdzania wizyt. Takie wymaganie potwierdzania wizyt należy uruchomić w placówce, w kontrahenci, ikona edycji przy konkretnym kontrahencie i zaznaczyć checkbox wymagane potwierdzenie wizyt. To pozwoli nam na to, aby każda rezerwacja, która jest dodawana do systemu, miała status niepotwierdzony. Dzięki temu pacjent, odpisując tym kodem, będzie mógł zmodyfikować status wizyty na potwierdzoną.